Siemaneczko ludziska, z tej strony Polski Duduś i nagrywam mój pierwszy odcinek z serii, nowej serii Minecraft na bieżąco. No więc w tym odcinku to będzie taki początkowy, może być długi, może krótki, a skąd wiem, ja wam tego nie powiem. I na zawołanie mamy dwie trzcinki cukrowe, które dosyć urosły. Ale jest mały problem. Nie ma jedzenia. Nie ma jedzenia. A bez jedzenia żyć nie mogę. Dobra. A może... <coughs> A może... A może... A może, a może... Okej. To co by teraz tu zrobić? Hmm. Popłyniemy na następną wyspę. Pod nazwą... Nie wiem jaką. Jakąś na pewno. Tylko jaką? To już pytanie na zapytanie. Co to za wyspa? Jest jakieś życie. Życie. Jest życie i to wielkie. Trudno będzie trzeba go zaatakować jakoś. Tylko jak? Kto mnie zaatakował? Dobra. Oh my god. LOL. Czy wy, ty, czy wy to widzicie? O, fajnie. Dobra, to teraz może w tym odcinku wybudujemy domek. O nie, tutaj nie wolno, no to tutaj to posadzić. A teraz zrobię skrzynię. Wezmę coś, zetnę to drzewo. Zetnę te drzewo! Okej. Mały taki domek. Większy się, bo większy się ten domek w następnych odcinkach. Może w następnym odcinku, no może nie. W jakimś na pewno odcinku pójdziemy szukać porządnej wyspy na domek. O, nie takiego małego gówna. dwadzieścia osiem. Co można z tego zrobić? Hmm, niezbyt dużo. Ło! Ale to musi być fart.
To na tamtej wyspie były. Mam nadzieję, że to jest za mała wyspa, żeby się tym... O, jabłko! Jabłuszko! Mam czym co żreć. Tylko pytanie, czy będzie tego więcej. Ja chcę jabłuszko. Walczę o nie. Walczę o jabłuszko. Dzielnie. Nie ma. Nie widzę jabłuszka. Ale mamy coś do zjedzenia. Okej, czy jak to jest crafting, no to teraz to zrobię. Powiem wam, kiepskie początki. To są. Wow. Wow, a dobra, może być. Trochę za dużo mi się postawiło, ale chyba jakoś zdołam. A, braknie mi na domek. Oj, jak mi przykro. Ale naprawdę, mówię wam. Tu, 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 tu. Tu trzeba na szybki skombinować. No dobra, trudno, na razie robię z byle jak. Co ty? Nie starczy mi. No trudno, będzie byle jak, ale naprawdę byle jak. Będzie nawet z dirtu. Ale... Znaczy powiem, jak nazw nazwać y, tą... Y, ten odcinek. Pierwszy domek jak to domek. Początki bywają trudne. No mówię wam, początki bardzo trudne. W moim przypadku. Ciekawe, czy to drzewo wyrośnie. Ale... Ty ośle, ty drzewo nie wyrośnie.
Dobra, następnym mówię wam. Jeśli będzie to długa seria, na pierwszym odcinku dedłem, to jest moc. Poza odcinkiem na tym nic nie będę robić. Kompletnie nic. Wszystko będę nagrywać. Jeśli to, to mogę sobie to wypisać na twarzy. No, w cudzysłowie. W przenośni. Dobra, muruje się. <coughs> No, i postawiony tu jest ten klocek. I jak się... I na tym skończymy chyba ten odcinek. Ale na zewnątrz się pożegnam. Na zewnątrz się z wami pożegnam. Będę miły. O, mam klocusek. O, o, podsadzę się. O. Nara wszystkim do następnego odcinka, w którym ten domek nabierze kolorów, nie tak teraz. I pójdziemy po tamtą trzcinę, którą żem tam zostawił. No, nie obiecuję, bo mogę zapomnę. Zapomnę. Mo może zapomnę, o. No to na razie wszystkim do następnego odcinka. Narka. O, nie, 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 jeszcze nie, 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 nie. S- jeszcze coś muszę powiedzieć. Ech, jak to była ta seria Minecraft D O S, to ona dalej jest, tylko nie nagrywałem teraz w ogóle odcinków, yy, bo byłem tak po prostu tak, cho tak chory, że powiedzieć słowa nie umiem. No to co ja bym wam z tego nagrał? <clears throat> Powiedziałem na przykład, och, na przykład jedną cyferkę pod... <coughs> Tak. <coughs> No właśnie tak. Tylko trochę głośniej. Nie wiem, taki w ogóle taki kaszel. No i dlatego. Sorry, że tak długo nie nagrywałem, no ale tak to wyszło. Więc na razie, do następnego odcinka. Narka, cześć. Pi.